Banany, banany, tym razem Musella lasciocarpa, czyli złoty lotos, karłowaty banan chiński. Co ciekawe, sąsiad Trachycarpusa princepsa, bo w stanie dzikim kiedyś występował w regionie Yunnan, o którym już wspominałem, czyli południowo-zachodnie Chiny. Cóż powiedzieć, dla mnie to taki banan numer dwa lub numer trzy do ogrodu. Lepszy yy, od... Właściwie trudno powiedzieć, od czego lepszy. Na pewno, <laughs> na pewno jest trwały, ładny, plenny, bo wytwarza odrosty, no i dobrze znosi lekkie przymrozki, chłody, no i wspaniale kwitnie. W tym przypadku akurat są to banany, które kupiłem u Krzysztofa Fan Palm wiosną tego roku, ale mam tego banana już od około dwa tysiące dziesiątego roku. W tej chwili nie potrafię podać dokładnej daty. Miałem wówczas taką jedną, jedną małą roślinkę, która sobie tak rosła, osiągnęła jakiś metr, potem ją wydałem, potem kupiłem nowe. Te nowe znowu sobie jakoś tam rosły i yy, chyba w szczytowym momencie miałem jedną taką fajną kępę, naprawdę metr siedemdziesiąt, kilka odrostów. Gdzieś to jest na moim Instagramie taka wielka donica już po wykopaniu, wypełniona liśćmi, wspaniale to wyglądało. I potem w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli rok temu, ten główny pień, niby pień, zakwitł. Więc też jest to pokazane na jednym ze starszych filmików. No, słowem, ten banan istnieje u mnie już od jakiegoś czasu, jest takim stałym elementem, ale no, przez... zdałem sobie w pewnym momencie sprawę, że chyba go trochę nie doceniam, a w każdym razie nie daję mu wszystkiego, co można by mu dać, żeby uzyskał jak największe rozmiary. Mnie on podoba się w pojedynkę, ale w kępach robi chyba jeszcze większe wrażenie. Widziałem znakomite dwie takie kępy, jedną u Zibiego, który wykopuje ją od już kilku lat, a potem u właśnie Krzyśka, który miał taką wielką kępę na sprzedaż w tamtym roku jesienią, no ale ze względu na gabaryty właściwie tylko odbiór na miejscu wchodził w grę. Natomiast ja miałem Takie właśnie już mówiłem, pojedyncze i tak wydawało mi się, że w pewnym momencie fajnie się to rozrośnie, jednak dokupiłem i jestem bardzo zadowolony. Taka jakby chyba inna pula genów, a w każdym razie rośliny, które miały znacznie większy wigor niż te, które um, rosły u mnie do tej pory. No i tak, to były takie małe pieńki. W tej chwili one nadal nie są zbyt wysokie, ale już wyraźnie spęczniały, zgrubiały. Kupiłem ładne sadzonki, no i też one się tutaj w miarę ładnie rozrosły. To jest mniej więcej metr trzydzieści, metr czterdzieści w przypadku najwyższych liści. Z tych moich dotychczasowych trzy poszły, największe poszły na wymianę, zostały mi takie oto dwa maluchy. A te nowe, właściwie każdy z nich dorobił się jakiegoś mniejszego lub większego odrostu. Tutaj to wszystko aż się rozsadza, tam z kolei jeden pozostał w ogóle bez odrostów, po prostu po środku rośnie krokosmia, która już tam zamiera. No i obszar jest taki, no, i gęsty, i rzadki. Zastanawiam się, jak to przezimować, bo do tej pory oczywiście zawsze to wykopywałem do donic. No i problem z musellą lasiokarpą wykopywaną jest taki, że te korzenie bardzo szybko gniją. Są grube, mięsiste, czasami wychodzą na pół metra od rośliny, a może i dalej, ale tyle widziałem. Żal po prostu je wycinać, a gdy się je wyjmie, no to w doniczkach potem w piwnicy trochę wyrośnie nowych, ale nie można tego banana podlewać. Właściwie trzeba z nim postępować tak jak z N S T, czyli pozwolić mocno przeschnąć, a na wiosnę zacząć wybudzać. I pod tym względem wydaje mi się, że lasciocarpa jest łatwiejsza. Jeszcze nie zdarzyło mi się, żeby nastąpił tu jakiś pogrom, żeby masowo coś wymierało, bo jak odkąd go miałem, no to zawsze przeżywał. Jedyny problem był taki, że właśnie na wiosnę tych korzeni było już bardzo niewiele, był sam pieniek. No i musella późno startuje. Wymaga ciepła, więc wiosną te pieńki takie są malutkie, chudziutkie. Najlepiej zaczyna rosnąć już w połowie lata, gdy jest naprawdę ciepło.
I mój plan jest taki, żeby jednak przezimować go tutaj w gruncie. Ktoś już o to pytał, pisałem pod poprzednim filmikiem, że zimowałem ensetę w osłonie pasywnej. Niezbyt duże dwie budki, pieńki mniejsze od tych. No i skończyło się to tym, że na wiosnę pieńki były zielone, czyli właściwie nic tam nie zbrązowiało, nie przegniło, ale ostatecznie nie ruszyły. Przegniły w środku jednak dopiero z czasem, czyli jakby się utrwaliły w tym chłodzie, a potem na wiosnę w ogóle nie, nie było szansy, żeby coś ze środka odbiło. Natomiast w pomieszczeniach nigdy nie miałem z tym problemu. No i gdy tak myślę o tych sześciu, tutaj właściwie siedmiu małych kawałkach, bo jeszcze są te dwa z boku, no postanowiłem przynajmniej spróbować i przygotować się do tego, że przezimuję je w gruncie w styropianie z kablem pięćdziesiąt watów. Na razie się jeszcze waham, bo jest ciepło, więc o tej porze roku się wydaje, że każda osłona w gruncie ma rację bytu, no ale to jest w końcu banan, więc tam musi być na plusie. Więc może w pewnym momencie się okazać, że jednak je wykopię, ale gdy tak o tym, im bardziej o tym myślę, tym bardziej skłaniam się ku temu, żeby taką osłonę tutaj zrobić. To jest nakładka na moją budę od daktylowca. Ponieważ podwyższyłem budę o metr, została mi ta górna część. Oczywiście tu jest tylko dwie ścianki, jeden element, jeszcze drugi. No i na tym być może to zetnę, na tej wysokości. Skleję osłonę ze styroduru, włożę do środka kabel i będę grzał na około pięć stopni. Taki jest pomysł. I chciałbym tutaj uzyskać taki gąszcz, no, nie do przebycia, czyli w tej chwili to wszystko jest jeszcze świetliste i idealnie byłoby, gdyby to w ciągu tak dwóch lat zagęściło się do, do poziomu, no, w którym musiałbym tę kępę już potem rozebrać, przerzedzić i posadzić być może w innym miejscu albo posadzić na nowo. Ale gdyby mi się udało to przezimować w takiej postaci, no to miałbym tutaj właśnie taki gąszcz, który, który właściwie byłby jednak trochę mniej obsługowy niż gdybym to wszystko musiał wykopywać, wszystko do oddzielonej doniczki. No zobaczę. Musella lasciocarpa, banan, który wygląda bardzo dobrze, ma taki lekko niebieskawy nalot na liściach, podobny do kanny glauka czy do Musa ornata.
Wszystko okaże się w najbliższych dniach. Tutaj jeszcze kolokazja esculenta, do której też mam takie plany zimowania w gruncie. No i Musa basjoo, które dzielnie jeszcze walczą na wietrze.